No i teraz Gregor Schlierenzauer. Gregor Schlierenzauer, który ma rekord życiowy 243,5 metra, który jest wybitnym lotnikiem, wiceliderem klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, ale w Tauplitz Bad Mittendorf mu się nie wiodło. No i teraz też bez rewelacji, też bez rewelacji. To jest tylko nieco powyżej punktu konstrukcyjnego albo 185 metrów. Dokładnie 185 metrów. No miał podobnie jak przed momentem Neumayer niekorzystny wiatr, prawie 0,9 metra na sekundę w plecy. Krótszy najazd na próg. Jemu nie udało się przekroczyć 100 km na godzinę na progu. No i bardzo niskie noty sędziowskie, 16, 16,5 punktu dla Gregora Schlierenzauera. No ale chyba do 40 się zakwalifikuje. Będą istotne te dodane punkty za niekorzystny wiatr, za obniżoną belkę startową. No tak, jest 18.